Dzisiaj młodzież przyszła pięknie ubrana na kurs pod tytułem Jak zostać stewardem, stewardesą linii lotniczych. To cały dzień, podczas którego opowiadamy o tym, jak wygląda rekrutacja w liniach lotniczych oraz późniejsza praca na pokładzie samolotu. Młodzież bierze udział w różnego rodzaju ćwiczeniach rekrutacyjnych, czyli praca grupowa, praca indywidualna, po to, żeby lepiej przygotować się do tak zwanego Open Day, czyli dnia otwartego w liniach lotniczych, po to, żeby poczuć się bezpiecznie, po to, żeby później wrócić do Łomży i powiedzieć: tak, dostaliśmy się do linii lotniczej i już niedługo będziemy latać. A później opowiadamy o tym, jak wygląda standardowy dzień pracy personelu pokładowego, dokąd latamy, co robimy na pobycie, o ile taki się zdarza. W związku z tym mnóstwo ciekawostek związanych z awiacją, mnóstwo ciekawostek związanych z życiem personelu pokładowego.
Proszę powiedzieć, jakie predyspozycje należy posiadać, żeby dostać taką pracę?
Przede wszystkim trzeba przejść szkolenie, które odbywa się w liniach lotniczych i podczas tego szkolenia jesteśmy uczeni wszelkiego rodzaju procedur, procedur zarówno standardowych, jak i awaryjnych. Natomiast stewardesa musi mieć uśmiech na twarzy, stewardesa musi być profesjonalna i stewardesa, zawód stewardesy nie polega na podawaniu kawy i herbaty, a o nadbaniu o bezpieczeństwo pasażerów. W związku z tym musimy poznać wszelkie procedury bezpieczeństwa po to, żeby pomóc pasażerom właśnie w tych sytuacjach, które ewentualnie kiedyś mogą się zdarzyć, po to, aby pasażerowie czuli się bezpiecznie podczas całej podróży.
Jak wygląda zainteresowanie młodzieży podczas takiego szkolenia? Bo wiadomo, że mają okazję uczestniczyć w różnych inicjatywach organizowanych przez szkoły, ale to jest takie nietypowe.
Tak, to jest bardzo nietypowe, szczególnie że dzisiaj rano przywiozłem ze sobą apaszki, krawaty, inne akcesoria, dzięki którym może młodzież poczuć się jak prawdziwy personel pokładowy, bo rzeczywiście dyscyplina mundurowa w liniach lotniczych jest mocno przestrzegana, natomiast zaangażowanie jest póki co fantastyczne. Biorą udział właśnie w tym momencie w ćwiczeniach grupowych związanych z rekrutacją, a później największa atrakcja dzisiejszego dnia to robienie demo, czyli pokazu zasad bezpieczeństwa. Każdy będzie mógł ubrać kamizelkę ratunkową, każdy będzie mógł pokazać, jak zapinamy pasy oraz wskazać, gdzie znajdują się wyjścia ewakuacyjne.
No jak wygląda rynek pracy i oferty pracy w tym zawodzie? Jak to wygląda w Polsce, na świecie?
W tym momencie rynek lotniczy bardzo mocno się rozwija. Po pandemii rzeczywiście zapotrzebowanie na personel pokładowy jest coraz większe. Linie lotnicze aktualnie prowadzą rekrutację na stanowisko steward, stewardesa. W związku z tym jak najbardziej młodzież po ukończeniu szkoły, kiedy będzie spełniać podstawowe warunki, czyli ukończona szkoła, ma osiemnaście lat i znajomość języka angielskiego, jak najbardziej zapraszam do udziału w rekrutacji. Mam nadzieję, że naszą dzisiejszą młodzież spotkam później na pokładach samolotów, która powie: dzień dobry, w imieniu linii lotniczej X Y Z witamy w rejsie do, no i tutaj możemy dopisać sobie trzy kropki, do którego pięknego miejsca na świecie nas zabiorą.
Moja nauczycielka od zawodowych zaproponowała mi kurs stewardesy.
I uznałam właśnie, że czemu nie, warto spróbować. I wzięłam udział w tym kursie i wtedy jeszcze nie wiedziałam, że mi się tak spodoba. I od tamtego momentu uznałam, że bardzo mnie to inspiruje i to jest coś, co chcę robić w życiu. I od, te, od tamtego momentu bardzo się przygotowuję do tego i po maturze, gdy tylko uzyskam wyniki, zamierzam zaaplikować do lotu.
Na czym polegał ten kurs, w którym wzięłaś udział dwa lata temu i jak wyglądają te przygotowania, aby starać się o pracę?
Przyszliśmy przygotowani, ładnie ubrani, w toczkach, w apaszkach, żeby spełniać właśnie wymogi dyscypliny mundurowej. I pan przeprowadził nas przez wszystkie etapy rekrutacji. Była też również w języku angielskim. Następnie przeszliśmy do zadań w grupach, gdzie omawialiśmy różne trudne sytuacje, które mogą przytrafić się nam na pokładzie samolotu.
Co w twoim przekonaniu jest najciekawsze właśnie w takiej pracy?
Myślę, że możliwość zwiedzania świata w ramach pracy, myślę, że poznawanie nowych ludzi, zbieranie nowych doświadczeń.
Panie dyrektorze, nietypowe wydarzenie na terenie Zespołu Szkół Ekonomicznych. Mamy kurs stewardess i stewardów.
Tak, prowadzony jest dla uczniów klas technik organizacji turystyki. Naturalną rzeczą jest, że uczniowie tego kierunku muszą posiąść umiejętności, wiadomości z podstawy programowej. Natomiast jasne jest również dla nas, a zwłaszcza dla opiekuna, i tutaj moje podziękowania skierowane są pod adresem pani profesor Magdaleny Kamińskiej, że musimy wyposażyć tych młodych ludzi również w dodatkowe umiejętności, które mogą być im przydatne na rynku. Chcielibyśmy również im pokazać inne możliwości poszukiwania pracy niż te ścisłe, sprofilowane, które pokazujemy w naszej szkole. Poza tym jest to, patrząc nawet z drugiej strony, jest to niezwykle atrakcyjna rzecz dla młodych ludzi. Jest to odejście od typowego programu, od typowych działań szkolnych i z tego się bardzo cieszę, że takie inicjatywy w naszej szkole powstają.
Pozycja awaryjna, brace position.
Pochyl się, head down! Pochyl się, head down!
Ewakuacja, evacuate!
Rozpiąć pasy, open seatbelts! Rozpiąć pasy, open seatbelts!